W dzisiejszym odcinku opowiem o 62-konnym ciągniku marki deutz-fahr. Agroplus 310 wyprodukowany w 2010 roku. Posiada on trzycylindrowy, turbodoładowany silnik o pojemności 3000 cm3. Model ten na rynku wtórnym jest dość rzadko spotykany, a to ze względu na to, że produkowany pod tym modelem był tylko rok, od 2009 do 2010 roku. Następnie zastąpił go model 315, który został wzmocniony o 10 koni mechanicznych, co dało moc znamionową 72 koni mechanicznych. Agroplus 310 oczywiście nie był jedynym modelem w serii, były również inne modele, były również modele czterocylindrowe. Najmocniejszy z serii był model 420 o mocy 95 koni mechanicznych. Należy dodać, że te ciągniki mogły być bardzo dobrze wyposażone, czego przykładem będzie prezentacja w dalszej części oczywiście tego ciągnika. Ciągnik, jak widać, pracuje z opryskiwaczem ciąganym, jak również siewnikiem do cebuli, kopaczką do cebuli. To jest jego główne zastosowanie w tym gospodarstwie. Z przodu ciągnika 8 obciążników walizkowych po 40 kg. Pod maską w przedniej części znajdziemy akumulator o pojemności 100 Ah, filtr powietrza również w łatwo dostępnym miejscu. Mamy tutaj czujnik zabrudzenia tego filtra, również powiadomi nas o skrajnym zabrudzeniu. Chłodnica cieczy silnika zabezpieczona jest ochronną siatką, dzięki której grube zanieczyszczenia zatrzymują się i nie wpadają w otwory chłodnicy. Łatwo można ją wyciągnąć, przeczyścić i z powrotem włożyć. Wszystkie modele w serii są turbodoładowane, lecz tylko ten nie posiada intercoolera. Zbiornik wyrównawczy płynu chłodniczego, sprężarka układu pneumatycznego, kompresor klimatyzacji. Zaraz przy kompresorze znajdziemy dwa szybkozłącza, które służą do uzupełniania czynnika oraz do uzupełniania oleju w tym układzie. Odstojnik paliwa z filterkiem oraz filtr paliwa. Przy kabinie znajdziemy zbiornik na płyn hamulcowy. Lekko przykryta przewodami ukryła się pompka układu paliwowego. Wentylator jest napędzany bezpośrednio z silnika, nie ma tutaj dodatkowego sprzęgła, na przykład wiskotycznego, przez które byłby on napędzany. Zastosowany w tej serii zbiornik paliwa pomieści 100 litrów oleju napędowego. Trzypunktowy układ zawieszenia tego ciągnika jest w stanie podnieść 3600 kg. Standardowo był to udźwig 3000, opcjonalnie 3600. Mamy tutaj haki CBM drugiej kategorii. Pompa o wydatku 54 litrów na minutę przy ciśnieniu 190 bar.
Pierwsza rzecz, która świadczy o bardzo dobrym wyposażeniu tego ciągnika, są przyciski na błotnikach, czyli możemy podnosić sobie trzypunktowy układ zawieszenia oraz opuszczać. Mało tego, mamy również włącznik wałka odbioru mocy. Jak widać, ciągnik wyposażony jest w aż 3 pary szybko złączy hydraulicznych. Odciągi boczne z pozycją pływającą, jak również z pozycją zablokowaną w tym miejscu. Zaczep transportowy oczywiście regulowany. Możemy zmieniać dowolnie pozycję, wysokość zaczepu. Mamy dolny zaczep rolniczy, możliwością przechylenia na prawo lub lewo, jak również zaczep Piton Fix. Łącznik w Deutz-Fahrze podwieszany jest w taki oto sposób. Wyjścia hydrauliczne posiadają również odpływ ociekającego oleju do zbiorniczka, obok zbiornik płynu do spryskiwaczy. Przy lewym błotniku zlokalizowane gniazdo siedmiopinowe do świateł. Jak widzieliście pod maską, mamy w tym ciągniku układ pneumatyczny, więc żadne zaskoczenie, że mamy tutaj wyjścia pneumatyczne. Jest tutaj obwód jakby dwuobwodowy nowego typu. Standardowo zapewne było również wyjście starego typu, ale domyślam się, że tutaj właściciel zastąpił to wyjście, którego pewnie nie używał, na takie szybko złącze do podłączania szybko na przykład pistoletu do pompowania lub podłączania jakiegoś narzędzia pneumatycznego. Operator tego ciągnika pracuje sobie na pneumatycznie amortyzowanym siedzeniu z wieloma możliwościami regulacji. Kolumna kierownicy regulowana w dwóch płaszczyznach. W ten sposób oraz w ten. Ciągnik naprawdę zwinny, promień zawracania jest naprawdę mały. Niestety zaczął padać deszcz, ale zobaczcie, ten ciągnik zawija po prostu w miejscu. Trzypunktowy układ zawieszenia ciągnika sterowany jest systemem elektrohydraulicznym. Mamy pokrętła odpowiedzialne za ten system, regulacja siłowa podnośnika, szybkość opuszczania, maksymalna wysokość podnoszenia ramion, głębokość pracy oraz przycisk szybko załączający pozycję górną podnośnika oraz pozycję dolną podnośnika. Żeby zacząć korzystanie z tylnego podnośnika, należy go odblokować poprzez przyciśnięcie przez kilka sekund tego przycisku w górę.
Na pomarańczowo w Deutz-Fahrze elementy odpowiedzialne za jazdę, w tym przypadku gaz ręczny. Mamy tutaj taki przycisk, który odpowiedzialny jest za uruchamianie tempomatu obrotów silnika. Możemy sobie wygenerować obroty za pomocą na przykład ręcznego gazu bądź gazu nożnego i przytrzymać ten przycisk, co spowoduje zapamiętanie aktualnych obrotów silnika. Deska rozdzielcza da nam o tym znać, że już zostały zapamiętane. Później krótkie przyciśnięcie wywołuje jakby wykonanie tych obrotów przez silnik i nie musimy już trzymać pedału gazu ani ręcznie sterować gazem ręcznym. Dodatkowo do układu sterowania podnośnikiem mamy takie wolne góra, dół, bardzo przydatne przy podczepianiu narzędzi do ciągnika.
Rozdzielaczem wyjść hydraulicznych sterujemy z tego miejsca. Mamy trzy dźwignie z pozycjami plusowa, minusowa oraz float, czyli pozycja pływająca.
Po włączeniu zapłonu uruchamia się deska rozdzielcza, prędkość obrotowa silnika, poziom paliwa w zbiorniku, temperatura silnika. Na wyświetlaczach z lewej strony teraz godzina. W tym miejscu mamy motogodziny od skasowania, czyli możemy sobie te naliczone godziny skasować. Z lewej strony fotela mamy dźwignię, dzięki której przełączamy prędkość obrotową wałka z 540 na 540 Eco. Na desce rozdzielczej mamy również manometr przedstawiający nam aktualne ciśnienie w układzie pneumatycznym. Przednia szyba w tym ciągniku jest otwierana. Mamy możliwość lekkiego uchylenia. Blokujemy w ten sposób oraz całkowitego jej otwarcia. Z prawej strony przy podsufitce mamy zarządzanie ogrzewaniem oraz klimatyzacją. Oczywiście nawiew oraz temperatura nawiewu. Mamy zarządzanie wycieraczkami oraz reflektorami roboczymi i wycieraczkami. Mamy również jakieś podstawowe bezpieczniki. Z lewej strony lampka doświetlająca oraz radio. Elektrohydrauliczne załączanie przedniego napędu, załączanie wałka WOM oraz załączanie blokady mechanizmu różnicowego. Przekładnia w ciągniku DEUTZ-FAHR oferuje nam 45 biegów do przodu, 45 do tyłu, 5 biegów głównych, 3 biegi pod obciążeniem oraz 3-pozycyjny reduktor. Pierwszy bieg włączamy w ten sposób. Możemy ruszyć. Oczywiście rewersor elektrohydrauliczny, jak widać. Bez użycia sprzęgła możemy sobie zmieniać kierunek jazdy. Mamy również biegi pod obciążeniem. 3 biegi, teraz szybszy i najszybszy, pośrodkowy i najwolniejszy.
Nie musimy używać nożnego pedału sprzęgła, możemy przycisnąć przycisk z tyłu tej dźwigni. Widzimy, że ciągnik już jest wysprzęglony. Możemy włączyć bieg drugi, puścić ten przycisk i ciągnik nam ruszy. Zmiana kierunku jazdy odbywa się bardzo płynnie w tym ciągniku. Naprawdę przyjemnie to działa. A na dodatek mogę sobie to zmieniać, słuchajcie, bo mam tutaj regulację agresywności zmiany. Teraz -2. Bardzo łagodnie to robi. Zmienię sobie na +2. Oj, widzicie, że było już agresywniej. O, zdecydowanie agresywniej, czyli ma to tutaj, jak widać, znaczenie te zmiany. Teraz łagodnie, robi to dużo przyjemniej. Jeszcze jedna bardzo fajna opcja, która jest w tym ciągniku. Wciskamy stop and go. Uruchomiliśmy opcję zatrzymywania ciągnika pedałem hamulca. Jak widzicie, kontrolka świeci na przycisku. Puszczam hamulec. Ciągnik ruszył. Mogę się zatrzymać, zmienić sobie kierunek jazdy. Dodam, że ten ciągnik rozpędza się do 40 km na godzinę, czyli też nie jest jakiś wolny. Drugi półbieg, trzeci półbieg. Naprawdę na ciągnik, który ma już 10 lat, bo jest wyprodukowany w 2010 roku i w ogóle wersję małego ciągnika, bo jest to 62-konny, trzycylindrowy ciągnik małych gabarytów, ma naprawdę duże możliwości. Elektrohydrauliczny podnośnik, który tutaj mamy, przyciski na błotnikach. Naprawdę dobrze wyposażony ciągnik. Myślę, wart polecenia jako ciągnik używany, jeśli myślimy nad jakimś ciągnikiem do gospodarstwa, który mógłby nawet być, myślę, głównym ciągnikiem, jeśli mamy małe gospodarstwo. No dlaczego nie? Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że podobają Wam się tego typu odcinki, odcinki z maszynami używanymi, nie nowymi. Wiem, że z wielu z Was poszukuję tego typu ciągników, dlatego właśnie na taką prezentację się zdecydowałem. I takich prezentacji na pewno będzie więcej. Zostaw subskrypcję, tak żeby był przycisk siwy i dzwoneczek przy niej, by dostawać powiadomienia o moich nowych produkcjach. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się i cześć!